Wykorzystanie białoruskich balonów, które docierają w przestrzeń powietrzną Litwy, jest nowym elementem wojny hybrydowej. Chodzi o destabilizację sytuacji na Litwie, tym samym w naszym regionie, bo te balony mogą być używane również, żeby destabilizować sytuację w innych państwach. No, mówimy tu nie o kilku, kilkudziesięciu balonach, ale o setkach balonów w ciągu tygodni, które naruszają przestrzeń powietrzną stosunkowo niedużego państwa, jakim jest Litwa, i to się wiąże z praktyczną destabilizacją w postaci zamykania lotnisk. Wielokrotnie lotnisko w Wilnie, lotnisko w Kownie musiało być zamykane z uwagi na realne zagrożenie dla bezpieczeństwa w ruchu lotniczym, tym samym dla bezpieczeństwa pasażerów, ludzi. No, to jest bardzo perfidna akcja reżimu Łukaszenki, nowa jej forma, ale cel jest taki sam, tak jak było z nielegalnymi migrantami w sposób instrumentalnie kierowanymi na teren Unii Europejskiej z Białorusi, tak teraz nowa forma, ale cel ten sam. Zdestabilizować sytuację, wywołać chaos na terenie państw Unii Europejskiej. To są sytuacje bardzo niebezpieczne, to jest tak naprawdę perfidna zabawa, która może doprowadzić do śmierci ludzi, do wypadków lotniczych. Musimy na to zwracać uwagę, musimy o tym głośno mówić. Państwo litewskie musi uzyskać wsparcie, również realne wsparcie finansowe, żeby zabezpieczyć swoją infrastrukturę krytyczną, żeby móc skutecznie reagować. I no, to są rzeczy ważne, o których trzeba mówić, gdyż też świadomość w Europie może być stosunkowo niewielka. To się dzieje gdzieś z punktu widzenia mieszkańców Paryża czy Madrytu daleko na obrzeżach, ale efekty mogą być niezwykle tragiczne i dotyczą tak naprawdę całej Unii Europejskiej. Balony no, Litwini zestrzeliwują też, więc to jest oczywiście no, reakcja właściwa. Natomiast no, trzeba wesprzeć ich i technicznie, tak żeby mogli to robić bardzo skutecznie, żeby działania reżimu białoruskiego były nieopłacalne, wręcz śmieszne. W tej chwili niestety jeszcze tak nie jest. Rzeczywiście jest sytuacja zagrożenia na Litwie. Unia Europejska zbyt wolno reaguje na zagrożenia hybrydowe, jakie płyną ze wschodu, ale jest możliwa skuteczna reakcja. W sprawie migrantów niestety działania Unii Europejskiej były bardzo spóźnione, niekonsekwentne. Trochę zmienia się to w dobrą stronę, w dobrym kierunku idą sprawy. Coraz bardziej widać, że nie jest to żaden problem humanitarny, mówię tu o nielegalnej migracji, ale stricte polityczny, którego celem jest właśnie chaos i jest to element wojny hybrydowej. Tak samo właśnie w tej chwili z balonami nad Litwą mamy do czynienia z wojną hybrydową, nie z żadnymi działaniami przemytniczymi, jak to sugeruje reżim białoruski.